Elo widzowie, dzisiaj gramy z Danielem i z innym kolegą, czyli z Igorem yy, w realistyczną jazdę, tylko poczekajcie, wam przyciszę, bo zapomniałem z tamtego yy, shortsa przyciszyć. Dobra, jesteśmy. Jestem z Polski, yy, a Daniel przez przypadek wybrał taką flagę, dlatego go... Yy, znaczy po prostu nie bądźcie na niego źli. Yy, short, znaczy jaki short film będzie trwał piętnaście minut, tak, myślę, że git. A ja sobie już biorę moją bejcę za milę.
Ja też ją mam, widzowie.
No, Daniel też ją ma, yy, a Igor czemu się nie odzywa?
No bo ja cię nie mam, chłopie.
A, no to dołącz do Daniela, dołącz do Daniela.
No.
<laughs>
Ale ja go nie mam też na kompie, bo on gra na kompie.
Dobra, no to dodaj, dodaj Daniel y, y, Igora, bo tutaj mamy jeden konflikt, y, widzowie. Sorki, ale zaraz będziemy wszyscy we trójkę, dobrze mówię? Trój... Ej, w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jest event zimowy! Wesołych świąt, widzowie, i mam pytanie do was, widzowie.
Tak, to prawda.
Czy dobijemy pięćdziesiąt subów do Wigilii?
Tak, to prawda.
No właśnie, czy dobijemy, bo już mam ponad trzydzieści trzy.
No. Nie, bo w tej, aktual...
Nie, trzydzieści pięć ponad mam już.
w tej aktualizacji, jak się wjedzie w auto, to się uderza i też się bardziej driftuje, bo jest śnieg.
Ale nie, czy wbijemy pięćdziesiąt subów do tego, do Wigilii się pytam.
Oczywiście.
No, na pewno. Ej, dobra, ja se odbieram nagrody, widzowie. Zastrzeż, nagrody za logowanie. I to jest za... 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 Oż. Dobra. Yy, gdzie wy jesteście?
Ja jadę na spawna.
Dobra, a ja tu se driftuję. Bokiem latam.
To za chwilę F.
Ej, chodź, wi- chodźcie widzowie, idziemy się stuningować bejce, albo po prostu bierzemy inną bejcę, bo cały czas z nią jeździmy. Nie wiem, czy wy... W, w... Ej, jak się wychodziło? Dobra, już nieważne.
Ja muszę zmienić sobie na opony zimowe.
Co?
Muszę sobie... A da się zmienić na opony zimowe?
Yy, kiedyś się dało, teraz już nie. Yy, po...
Kurczę. Ale w tym roku?
No? Tam na live'ie się dało twoim starym. Dobra, w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Daniel już prowadzi live. Dobra, idziemy się stuningować tą betę.
Nie prowadzę live'ów, bo mi zbanowali.
Co?
Nie prowadzę live'ów, bo chyba na zawsze dostałem zbanowanie. Ej, to
No, bo Daniel został zbanowany, ale nie wiem czemu.
to nawet...
No, co jest?
Gdzieś ty?
Nas, e, poczekaj, bo jestem już na spawnie. A!
A gdzie ty?
Ja na spawnie.
Ja, ja też jestem taką białą betą.
Ja też, ja sobie driftuję. O dobra, ja cię widzę.
O, dobra.
Ej, mocno się driftuje.
No mega. Ej, a gdzie jest Igor? Bo ja was nie widzę.
Ja na spawnie, ja też.
Ej, kto mi wjeżdża w tyłek?
Ja też. Tym ja przypadkiem, no widzowie, jedziemy na podróż po autostradzie.
Jedziemy na Orlen!
Ruszamy.
Aha, nie, a da, nie, ja dobrze jadę.
Dobra, to ruszamy. Czekać na ciebie, Igor?
Nie, znaczy na Igora to czekamy, znaczy czeka, my czekamy na początku autostradki.
To ja, to na,
Nie, ale to mi nie jedzie w ogóle.
to na Orlenie, to na, to dobra, spotkamy się na tym Orlenie.
Dobra, bo ja już stary ja jestem na autostradzie, chłopie. A, gdzie ja jadę? Jak ty jedziesz? A, moja beta się rozwaliła, widzowie.
Wpadam
Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Jedziemy.
Tak, jedziemy, ja, ja już jestem prawie na autostradzie, ale chciałbym, żeby to zmienili znowu na tamtą wersję, bo tutaj się za mocno driftuje.
No i tutaj się nie da w ogóle skręcać, ale to nieważne, widzowie. Zostawcie łapki i subskrypcje. Bardzo bym wam, wam był wdzięczny. Dla was to sekunda, a dla mnie no po prostu szczęście. Yy.
No, no jeszcze, no jeszcze się o wiele wolniej przyspiesza.
O! No, przyspiesza tak wolniej, ale dobra, twórca chciał zimowo, yy, świątecznie, to my go nie obrażajmy.
No i nie zmuszamy o subskrypcję i lajka.
Oczywiście, no
No tak, nie zmuszamy, nie zmuszamy, no bo y, kto chce oczywiście.
chociaż szczęście, że, że, szczęście, że na Orlenie nie ma śniegu.
No, a ty już jesteś?
No.
Ej, my sobie idziemy do tego, ej, co jest? Ej, tu jest kibel!
Co jest?
Ej, na Orlenie jest kibel! <laughs>
Co?
No.
No zawsze jest super. Ja to jak jestem na Orlenie, to zawsze mówię, no to ja muszę do toalety, no i ja idę i jest.
Ale w grze nigdy nie, nie było, dopiero teraz dodali.
Ale to jest...
Ej, a, pa Ej, a pamięt...
To idę sprawdzić.
A, widzowie, a pamiętacie, a pamiętacie jak ten, jak wjechałem inną betą do tego, do sklepu?
Ja, ej, a nie ma się... Tak, nawet, nawet był short, widzowie.
No.
No, zrobiłem taki shorcik, ale ja se właśnie będę zrespawnowywał tą betę, bo ona jest mega git, mega git jest. A nie wiem, bo kiedyś widziałem taki short, ktoś mówił tam o jakiejś blok ekipie, nie wiem co to jest. To była właśnie taka beta. Ui, driftujemy i czekamy na Igora. Ej, dobra, ja jadę na wieś.
Dobra, to my jedziemy. Wieś?
Nie.
Bam, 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 bam. Ej, Igor, czekamy na ciebie!
Ja jadę szybko, no zobacz.
Ej, w ogóle ja mam dwieście pięćdziesiąt sześć mil, dlatego zaraz się kupuję nowe, nowe auto za milę.
Ale, ale żeby hamulce były tak normalne. Bo ja tak jestem na...
Ej, ja nie mam hamulcy! Ej, ja nie mogę hamować! Daniel, ja nie umiem hamować tutaj!
Dobrze.
Daniel, ja latam!
Co?
Ja latałem!
O!
O Jezu, co się ze mną stało?
O!
Dobra, kupujemy ym, za milę nowe auto.
Ale, a na,
I akurat mnie na niego stać!
na, a na wsi, a na wsi nie ma też śniegu.
No i git. Bo tam każdy wyjeździł ten śnieg pewnie. O, zobaczcie, jakim Mercedesem będę teraz jeździł. Widzowie, to jest klasa. Tylko ja, ja jadę na spawna y, zmienić jego kolor, bo mi się nie podoba. Ej, Daniel, chodź, jedziemy na spawna udekorować nasze auta na zimowo, bo podobno dodali już te części, żeby był szybciej, szybszy.
Dobra, to ja zapędzam.
No ja też, ale to jedzie chyba trzysta trzydzieści, nie wiem, nie wiem. Albo trzysta pięćdziesiąt? Zobaczę.
No to mocno.
E, dobra, ja już jestem na spawnie.
Ej, to poczekaj, bo my tam jedziemy, to zaraz, to, to zaraz cię zgarniemy, albo ty se sam pojedziesz.
Miał najbliżej, może sprawiedliwie.
Nie, ja, ja byłem...
No, ba, ba.
A dobra, daleko.
Dobra, dobra, bo y, będzie kilka filmów dzisiaj. Y, zaraz wlatuje kolejny film y, z tej gry. Chyba. Z chłopakami oczywiście, bo y, tak sa samemu nagrywać filmy to powiem wam, że nie, nie jest fajnie. Nie! No Jezu, czemu te hamulce są takie powalone?
Ja nie mam hamulców powalonych.
Ale mi tu w ogóle nie hamują, to jest źle.
Ja robię bączki se.
A mi się ślizga auto.
No, a ja sobie robię bączki.
Aha. A ja idę sobie stuningować furę.
Dobra, już prawie jestem. Ja jadę sobie nietypową drogą.
No ja już jestem dawno.
Jadę nietypową drogą.
Ja już też jestem dawno. Znaczy już niedawno, bo akurat wjeżdżam, ale jestem już dawno koło tego.
Ja, ja, ja już wjechałem, z mostu wyjechałem.
Ale ja już, ja już tuninguję.
Dobra, ale naprawdę da się tuningować już ten silnik.
Eee! No nie. Ej, ale mnie oszukali. Na YouTubie widziałem.
Ej, dobra, gdzie jesteście?
E, w takim drugim...
Ej, poczekaj, bo ja se tuninguję furę. Poczekaj.
No, ja też. Tutaj, tutaj. Tutaj obok.
Ja widzowie nie wierzę. Ja nie wierzę. Ja nie wierzę.
Blisko. Ja chyba nie daję.
Sie.
Tak, tutaj skręć.
Ja to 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 to.
No i tutaj. Nie, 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 nie.
Ej, kto chce wziąć ślub e, ze ten, ze swoim chłopakiem albo dziewczyną, ten pisze e, e, ten, w ko.
Dobra, ja wychodzę.
Dobra, nieważne.
Ja wychodzę już, bo nie da się tuningować.
No, nie da się tuningować niestety.
Ja po ciebie pojadę.
Ale ja już jadę po Igora. Tylko zaraz się film kończy, nie wiem, no bo wiecie. Yy,
Malutki film!
yy, ale będzie nowy zaraz, oczywiście. To idzie, jedziemy po Igora na spawna. Elo! trzy dwa zero.
A ja trzy dwa zero.
Dobra.
Dobra.
Siema.
Za pięć, nie, za cztery minuty kończymy film! Niecałe, oczywiście. E, o Jezu, jakie bączki robię tym Mercedesem. Dobra, lecimy!
Nie, jak to się źle skręca na tym lodzie.
Gdzie,
No oczywiście przecież.
jedziemy, a gdzie jedziemy na autostradę?
No, chyba.
No to, no to gdzie się spotkamy na wsi czy na obrębie?
Ej, nie, jedziemy do naszej bazy pod mostem.
Dobra, to ruszamy, bo ja wiem, gdzie jest nasza baza.
No, ja...
Gdzieś.
To nie, pojechałeś stary na autostradę, źle pojechałeś.
Ja na autostradę.
Ale no właśnie źle pojechałeś, bo my jedziemy do bazy.
Ale do jakiej bazy?
No pod mostem!
A,
Ej, Igor, dawaj pod mostem.
Dobra.
Do bazy.
No i, ale ile w tej mapie jest mostów?
no pięć.
No wiesz, gdzie tam Krystian mi pokazywał, chłopie, tutaj się takie fajnie na lodowisku robi i się tak fajnie driftuje.
Zrobiło się.
Ja nie wiem, nie widzę.
Ej, nie da się skręcać prawie.
Da się.
Ale mi bardzo słabo skręcało.
Ej, ja was jestem gdzie wy, a was nie widzę.
Ej.
A u ciebie jest nie dzień czy noc?
Ja widzę cię.
I bardzo wolno, bardzo wolno się
Ja jestem w takim żółtym aucie.
A to ja cię nie widzę.
przyspiesza.
Ej, ja cię widziałem!
Bardzo wolno się przyspiesza.
Ty tym fiacikiem jeździsz.
Ale ja mam Hondę.
Aha, C B R-kę.
Dobrze.
C B R-kę pewnie masz.
Dobra, to ja będę mi, to ja mam pod mostem czekać?
Czekajcie, bo ja muszę was dodać.
To ja pod mostem będę czekać.
No i ja tu jestem.
Dobra, patrz, ja tutaj jestem.
Ja, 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 ja już wjeżdżam pod most.
Ja, po, ja powinienem być tu.
Nie ma.
Ej, a ja, zo- ja zobaczę, czy w ogóle jesteś na naszym serwie. Chłopie, ty nie jesteś na naszym serwie, miałeś Daniela dodać. Znaczy dołączyć do Daniela.
No dobra, ale on nie chce wyjść w ogóle.
Co?
On nie chce wyjść z gry.
No mogę wyjść.
No dobra.
A, no dobra, to widzowie, kończymy ten film. No rop!